Jeśli źle ustawisz cenę na Vinted, możesz zapomnieć o sprzedaży, dlatego pokażę Ci teraz, jak robić to mądrze. Cześć, tu Don Hiszpan. Po pierwsze, zawsze sprawdzaj konkurencję. Wpisz w wyszukiwarkę dokładnie to, co sprzedajesz. Marka, model, rozmiar. Zobacz, po ile sprzedają inni i w jakim stanie. Po drugie, nie bierz najniższej ceny jako wzoru. Sprawdź, które oferty mają polubienia i wyświetlenia. To pokazuje, co faktycznie interesuje ludzi. Po trzecie, zostaw miejsce na negocjacje. Jeśli chcesz sprzedać za osiemdziesiąt złotych, wystaw za dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć. Ludzie lubią targować się, a ty nadal wyjdziesz na swoje. Po czwarte, jeśli rzecz leży dłużej niż dwa tygodnie, czas na korektę. Obniż o dziesięć piętnaście złotych albo zmień zdjęcie. Po piąte, bądź realistą. Używana rzecz to używana rzecz. Nawet jeśli kupiłeś ją drogo. Dobra cena to taka, która jest uczciwa dla obu stron. Wtedy sprzedaż idzie naturalnie. Jeśli chcesz więcej tipów o sprzedaży, zostaw obserwację. A jeśli chcesz zobaczyć moje aktualne oferty, wbijaj na moje Vinted. Don Hiszpan.